Cała trasa do Zakopanego pod wiatr. Nie będzie lekko. Morale jest bardzo niskie. Dzisiaj będzie prawdziwo ekonomiczna jazda. Łobibok leży. Normalnie jak wiada na Gubałówka, czysta na giebot, nie? Nie ma miękkiej gry. Prosto na Zakopane! No i mamy pierwszą większą trasę w tym roku w końcu. Mamy drugiego maja i chcemy dziś zaliczyć trasę, którą planowaliśmy w tamtym roku, ale się udało jej się zrealizować. Jadymy do Zakopanego, tam i z powrotem. Sytuacja się trochę skomplikowała. Właśnie wracam z miejsca zbiórki z Siemianowic. Bracik niestety odpadł. Przyjechał i okazało się, że mam problem z przełożeniem. No niestety. Podjąłem decyzję wrócić szybko do domu po zapięcie rowerowe. Zdecyduję, czy jadę sam, ale myślę, że pojadę. Morale jest bardzo niskie. Cóż zrobić, takie życie. Jadymy durś! Dobra, zapięcie rowerowe mamy, możemy jechać dalej. dwadzieścia kilometrów w nogach. Do celu jeszcze daleko. sześćdziesiąty kilometr docieramy do Oświęcimia. No i mamy Wadowice, dziewięćdziesiąty kilometr. Nie ma czasu na zwiedzanie ani kremówki. Jadymy dalej.
Zaraz to, co najbardziej czekam. Przełęcz Krowiarki. Nigdy tam nie byłem jeszcze. Podjazd dziewięciokilometrowy. Pokazały się fajne widoki i pokazały się wzniesienia. Coś, co lubimy najbardziej. Robiłem sobie przerwę w Jordanowie na sto dwudziestym ósmym kilometrze. Ostatnie ładowanie i tuż za rogiem przełęcz krowiarki. Podjazd rozpoczęty. Przełęcz coraz bliżej. Na szczytach jeszcze śnieg. Zaczyna się zabawa. Zjechałem właśnie z przełęczy, trochę mnie przełęcz rozczarowała. Myślałem, że będą lepsze widoki, ale przede mną już widać Tatry. Tam się na pewno nie zawiodę.
And in the naked light I saw ten thousand people maybe more. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share. And no one dared disturb the sound of silence. Fool said I, you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words and I might teach you. Take my arms and I might reach you.
sto dziewięćdziesiąty kilometr. Witamy Zakopane. Zakopane i pierwsze co? Wjazd na Gubałówka. Najlepsze kreple w Zakopanem, polecam. Dobra pączkarnia. Jo, jak sobie. Cieplutkie. Rarytas. Dobra, krepli my się najedli. Czas wracać do domu, opuszczamy Zakopane.
Rzeczka sobie fajnie płynie wśród Dunajca. Miała tu być Velo Dunajec, trasa bardzo znana, ale niestety okazało się szutrowato. Pozostało mi sto piętnaście kilometrów do domu, jest godzina dwudziesta. Poszukam jeszcze sklepu, mam nadzieję, że jakiś znajdę jeszcze otwarty. Uzupełnię bidony i cisnę do domu. Dobra, dobijamy do mety powoli. O, co tu asfalt zwinęli. O kur...